Nazywam się Tatiana Kożuszna. Z wykształcenia jestem lekarzem urologiem. Urolog, kliniczny limfolog i kliniczny immunolog. Akurat te dwie specjalizacje zrobiła w ostatnich trzech latach. Nie tylko jestem lekarzem medycyny klasycznej, tak samo ja uwielbiam zioła, bo wiem, że w ziół jest przyszłość. To dzięki ziołom my dzisiaj funkcjonujemy, nasze prapradziadki funkcjonowały. Wiecie, ja miałam naprawdę wielkie szczęście. Nie każdemu to się zdarza, ale ja miałam. szesnaście lat temu do mojego gabinetu zapukała też doktor, która mi powiedziała i dała informację o Coral Clubie. Dała informację o Coral Clubie i zaczęła mówić, wiesz, żeby być zdrowym, niedużo potrzebujesz. Najważniejsze zrozumieć, czego ty chcesz w życiu. Jeżeli chcesz mieć zdrowie, to idź drogą do zdrowia. I pierwszym tematem, który ona powiedziała, to była woda. Wiecie, dla mnie, jako dla urologa, urologa ktoś mówi, że musisz pić wodę, to dla mnie było pośmieszne, bo to jest normalne, że woda to jest obowiązkowo przy zmianach urologicznych. Ale szczerze mówiąc, byłam zaskoczona, że tam musi mieć odpowiednie parametry. I w dwa tysiące jedenastym roku skończyłam dodatkowo jeszcze, moi drodzy, dwuroczny taki, taką szkołę, taki, taki kurs, jak to można powiedzieć, w Uniwersytecie Rzeszowskim, dwuroczny kurs. I do tego wszystkiego zrobiłam temat wody. Nazywa się moja praca Tajemnica żywej wody, gdzie było mówione o wyspie Okinawa, o Japonii, o ludziach, dlaczego żyją długo, historia długowieczności. I wiecie, mówię, nie ma przypadku w życiu. Zapoznałam Olgę Butakową. To jest człowiek, który jest profesor, ma bardzo wiele specjalizacji. Osoba, która dzieli się wiedzą. I ja zobaczyła, to jest moje. To jest to, że pracując w gabinecie piętnaście lat, przyjmując taką ilość pacjentów, jak ja przyjęła, myśmy kiedyś z mężem przeliczyły, ja przyjęła pięćdziesiąt tysięcy osób. U mnie było tylko jedno marzenie. Nie, że przychodziły do mnie chore ludzie, tylko ludzie, którzy chcą być zdrowymi. Nie po recepty, tylko po zdrowie. Jak to mówię, wymarzyłeś sobie, marzysz i masz. I w dwa tysiące trzynastym roku ona widziała, że jak ja pracuję z ludźmi, ona widziała, jak ja pracuję z dziećmi. Ja mówię o systemach oczyszczania. Zaprosiła mnie w dwa tysiące trzynastym roku do UNESCO, gdzie ja brałam udział w programie Zdrowa Nacja na Polskę, zdrowie matek, kobiet i dzieci. Wiecie, ja byłam wtedy w szoku, że każda czwarta para w Polsce jest bezpłodna. Co za tym stoi? To już tematy bardzo głębokie, bardzo szerokie. Na ten temat to możecie więcej się dowiedzieć na moich spotkaniach. Dzisiaj ja jeżdżę, moi drodzy, po całym świecie.
Po całym świecie i ja rozdaję informacje, jak być zdrowym. Marzenia się spełniają, prawda? Dlatego uczę ludzi. Każdy mój wykład jest inny. Ja nie lubię powtarzać te same rzeczy. Dlaczego? Bo ja się uczę. I ja się uczę i w tym momencie ja piszę pracę. Ja piszę taką dysertację, inaczej nazywana praca naukowa o autoimmunnych procesach, czyli wpływ mikro i makroelementów na nasz organizm. A to jest bicz dzisiejszego dnia, gdzie nie zobaczysz autoimmunne procesy, autoimmunne procesy i ludzie nie rozumieją, dlaczego tak na dobrą sprawę oni chorują. U nich jest niedobór. I drugie. Jeżeli my z Wami chcemy być zdrowymi, to powinniśmy zrozumieć, że u nas jest dwie przyczyny, dlaczego my chorujemy. Pierwsza przyczyna to jest bardzo ważna, że u nas jest bardzo dużo toksyn. Kiedy powiesz medycynie praktycznemu lekarzowi, to on powie, o jakich ty toksynach mówisz? O jakich oczyszczaniach ty mówisz? Jakie jelito jest zanieczyszczone? Proszę Państwa, jest bardzo duże zanieczyszczenie i toksynami z jedzenia, które my dzisiaj jemy. A jedzenie wszystkie wiecie doskonale, że jest i genno modyfikowane, i opryskiwane jedzenie. Nie urośnie dzisiaj tak na dobrą sprawę na polu, jeżeli nie dasz, dasz opryskiwania, bo, bo tak jest. I tak samo warzywa i owoce, które dzisiaj kupujecie w zimie, na przykład w sklepie, one też wszystkie opryskane. I te niestety toksyny zostają w naszym organizmie. Organizm te metabolity musi wyrzucić. Dlatego, moi drodzy, ja Was każdego zapraszam na Akademię Zdrowia. Do mnie, do moich koleżanek, które czerpają wiadomości z naj, ludzi z najwyższych półek, można powiedzieć, którzy się zajmują suplementacją, witaminami i minerałami, ludzie, którzy są fachowcy. Zapraszam Was każdego. Przychodźcie na Akademię Zdrowia, słuchajcie swoich ludzi, łapcie się za nich, a oni Was poprowadzą, poprowadzą ścieżką zdrowia. Żegnamy się z Wami i do miłego zobaczenia na akademiach i na szkołach zdrowia.